Niech będzie pochwalony Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj o Duchu Świętym. Liturgia Słowa będzie nas coraz bardziej prowadzić w tych dniach na tą prawdę naszej wiary, na tą osobę Trójcy Przenajświętszej. Dzisiaj też trochę wieje, mam nadzieję, że bardzo to nie będzie przeszkadzać w odsłuchaniu tego rozważania, tego dzielenia. W pierwszym zdaniu w Ewangelii Jezus nam mówi dzisiaj: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Pierwsza rzecz, Duch Święty pochodzi od Ojca, Ojciec go pośle. To jest ważna rzecz dla nas. My czasem mamy taką tendencję, żeby kształtować Pana Boga na nasz obraz, tak jak my byśmy go tworzyli. A tymczasem Słowo Boże nam mówi, że Ojciec nam pośle Ducha Świętego. On przyjdzie z zewnątrz i my mamy go przyjąć takim, jakim jest. I to jest, jest to Duch Prawdy. O tej prawdzie też ważne, żeby sobie dzisiaj pomyśleć, zastanowić się. Pewnie zawsze gdzieś tam no, diabeł, ojciec kłamstwa, który jest przeciwieństwem właśnie Ducha Świętego, próbował człowieka zwieść, próbuje odciągnąć, ale myślę, że dzisiaj jest takie duże nasilenie kłamstwa, jest duże nasilenie manipulacji. Temu też jakoś sprzyjają środki komunikacji bardzo powszechnie dostępne, które są dobre, ale diabeł właśnie próbuje się tam gdzieś zaszyć ze swoim kłamstwem. To jest podstawowe działanie diabła. Jak działa na przykład manipulacja? Że jest prawda, prawda, prawda i do tego dołącza się jakiś wycinek kłamstwa. I wtedy to kłamstwo zaczyna funkcjonować poza, pomiędzy prawdą, więc zaczynamy to uważać, że to też jest prawda. I to jest ogromne niebezpieczeństwo. I ja jako chrześcijanin, ty jako chrześcijanin, mamy być ludźmi otwartymi na Ducha Prawdy. I to jest w jakiś sposób też fundament naszego chrześcijańskiego życia. Otwierać się na Ducha Świętego, otwierać się na prawdę, którą On mi przynosi. To jest też potrzebne, żeby umieć znosić przeciwności, które będą się pojawiać, bo człowiek, kiedy zaczyna żyć w, w prawdzie, kierować się prawdą, będzie niewygodny dla innych. Ludzie będą go odrzucać, odtrącać, oskarżać. I co mówi dalej święty Jan? To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi, ale nadto nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Niestety są tacy, którzy dają się tak zwieść yy, diabłu, że nawet zaczynają działać w imię Boga, działać w imię jakiejś religijności czy pobożności i są przeświadczeni, że właśnie oddają w ten sposób cześć Bogu. A tak naprawdę są sługami złego ducha. Bądźmy ludźmi mądrymi. Pozwólmy przede wszystkim właśnie, żeby Słowo Boże kształtowało naszą wrażliwość. Jezus nam powiedział, że On jest drogą, prawdą i życiem. Niech to szukanie Boga prawdy realizuje się w naszym życiu. Szczęść Boże.